Cześć, witam się z Wami ponownie, tym razem na poznańskich Ratajach. Za momencik wspólnie obejrzymy trzypokojowe mieszkanie o powierzchni czterdziestu dziewięciu metrów kwadratowych. Ale najpierw rzut. Mieszkanie składa się z dwóch ustawnych sypialni, salonu z aneksem kuchennym, korytarza i łazienki. Zabiorę Was teraz w szybką podróż po tym mieszkaniu. Zaczniemy od aneksu kuchennego, który został bardzo sprytnie zaprojektowany. Za mną ta ustawna szafka, na której możecie postawić różne rzeczy, książki, przyprawy, wszystko co sobie wymarzycie. Zabudowa lodówkowa, a obok niestandardowe wykończenie, czyli lustro, które powiększa nam optycznie tą przestrzeń. Ten układ możecie kojarzyć z naszego TikToka, a jeśli jeszcze tam nie zaglądaliście, to serdecznie Was zapraszam, bo jest tam masa super filmików i wiedzowych, i ciekawostkowych, także nic, tylko wpadajcie. Zabudowa kuchenna została w całości wykonana przez stolarza i dzięki temu mamy tutaj parę sprytnych i funkcjonalnych rozwiązań, jak na przykład ilość blatu roboczego. Jak widzicie, nie mamy tutaj parapetu, został on zastąpiony właśnie przez blat, przez co macie więcej miejsca do gotowania. A w aneksie mamy jeszcze bardzo dużo szafek do przechowywania, także nic tutaj nie będzie Wam zagracać przestrzeni, bo wszystko sprytnie pochowacie. A zaraz obok mamy okrągły stół. Powiem Wam, że w pomieszczeniach o nietypowym kształcie właśnie takie stoły są mile widziane, bo zmiękczają nam optycznie przestrzeń, a dodatkowo zjecie tutaj nie jeden pyszny posiłek i będzie on smakować naprawdę wyjątkowo. I nareszcie część, która najbardziej mi się tutaj podoba, czyli część wypoczynkowa. Jest ona w delikatnej kolorystyce, ale przebijają tutaj elementy charakterystyczne w kolorze złota. Spójrzcie tylko na to piękne rękodzieło i te wspaniałe lamele. No a ta kanapa jest niesamowicie wygodna. Z chęcią oglądałabym tutaj mój ulubiony serial. A jak już o serialach mówiłam, to zobaczcie tylko. Tutaj znajduje się miejsce, gdzie będziecie mogli zamontować telewizor, nawet konsolę do gier. Mamy wszystkie przyłącza przygotowane, a szafka R T V została w stu procentach zaprojektowana i zrobiona przez stolarza. I powiedzcie tylko, czy wasze serce też skradła ta dekoracyjna ściana? A z salonu mamy wyjście na balkon. Posłuchajcie tylko tego śpiewu ptaków. Jest tutaj bardzo spokojnie. Piękna zieleń nam się zaczyna pojawiać, tak, także nic, tylko usiąść tutaj z poranną kawką.
A teraz udajmy się do pierwszej sypialni. Jesteśmy. Nada się ona idealnie na biuro, ponieważ jest to mniejsza sypialnia, ale mamy tutaj wszystko przygotowane. Odnajdziecie się na pewno w tej przestrzeni. A teraz zmykamy do drugiej. Tej, którą ja bym przeznaczyła na główną. Możecie tutaj ze spokojem postawić łóżko, szafę, toaletkę, wszystko, czego potrzebujecie. No i jest tutaj bardzo jasno dzięki ekspozycji słonecznej i dużemu oknu. A wychodząc z tej sypialni mamy korytarz z ukrytymi szafkami, jedną w tym miejscu, tutaj idealną na kurtki i miejsce na buty. A już teraz łazienka. Jest spójna z resztą wykończenia mieszkania, mamy motyw marmuru, bardzo delikatny, wannę z funkcją prysznica, piękną i dużą umywalkę, no i szafki do przechowywania. Wszystkie detergenty, kosmetyki zmieszczą się właśnie tutaj. Bardzo się cieszę, że mogłam Wam pokazać to mieszkanie. Mi osobiście się bardzo podoba, ale na pewno robi większe wrażenie na żywo, także mam nadzieję, że do zobaczenia. Zostawcie lajka, subskrypcję, komentarz, zaobserwujcie nas na innych portalach społecznościowych, a jeśli chcecie obejrzeć więcej filmów z naszych mieszkań, to za momencik się one Wam pokażą. Dzięki, pa!